Mój ojciec sporo pił, w ten sposób rozwiązywał wszystkie problemy. Był niezwykle surowy, bardzo często stosował kary cielesne. Jako dzieciak wielokrotnie byłem bity, a gdy tata przychodził wypity, wpadał w szał. Moje ciało często było skatowane. To naprawdę nie jest określenie na wyrost. Chodziłem do kościoła, służyłem do mszy i gorąco modliłem się o jego nawrócenie. Znalazł się ksiądz, który mi pomógł i przez jakiś czas mi towarzyszył. Dlaczego nic się nie zmienia? Wołałem do Boga. Dlaczego muszę się wstydzić za ojca w Wielki Piątek, gdy wszyscy idą do kościoła, a ja muszę sprowadzać go z rynku? Dlaczego tyle się modlimy, a nie możemy mu pomóc? I nadszedł moment przełomu. Miałem dziewiętnaście lat. Byłem w piątej klasie technikum. Tata wieczorem wrócił z pracy i powiedział: wyjdźcie na zewnątrz. Byliśmy zaskoczeni. Mama też się tego nie spodziewała. Ustawił mnie i młodsze siostry. Uklęknął przed nami i poprosił nas o przebaczenie. Widziałem, jak wiele kosztował go ten gest. Chcę was bardzo serdecznie przeprosić za wszystko, co się wydarzyło w domu, a szczególnie za to, że będziecie nieśli konsekwencje mojego pijaństwa, powiedział wzruszony. Mocne słowa. Wstał z kolan i trzy razy powtórzył. Jeżeli to jest możliwe, jeżeli to jest możliwe, jeżeli jest to możliwe, to proszę was z całego serca, żebyście mi przebaczyli. Miał łzy w oczach. Podszedł i każdego z nas przytulił. Nie rozryczałem się, wytrzymałem to wszystko, ale nie wróciłem do domu. Pobiegłem na ławkę pod gruszą i wypłakałem wszystko, całą tę kotłowaninę emocji, bezsilność, wzruszenie, gniew, ulgę. Naprawdę czułem, że kamień spadł mi z serca. Poczułem ogromną wewnętrzną wolność. Od tego rozpoczął się proces uzdrowienia i jego, i nas. Choć nie powiedziałem przebaczam, wyraziłem to, gdy ojciec nas przytulił. Wszystko było w tym geście. To był początek drogi pojednania. Poszedłem na terapię i stopniowo zacząłem pytać tatę o wiele trudnych rzeczy, a on odpowiadał. Pamiętam dzień, w którym odwiedziłem go w szpitalu, chorował na raka. Bardzo wiele mnie to kosztowało. Bardzo cię kocham, rzuciłem, a on się po prostu rozpłakał. Musiałem wyjść na zewnątrz i tam się wypłakać. Opowiadam ludziom, że Bóg naprawdę jest dobry i nigdy mnie nie opuścił. Zamienił moje zranienia w perły, a przekleństwo zalał światłem.